Państwu, nie ma mikrofonu, ale myślę, że głos w 2012 i na początku życzyć wszystkim pomyślnego tego roku. Z pewnością dla nich będzie dniem szczęśliwym i chcemy wspólnie podkreślić właśnie wagę i znaczenie tego dnia. Wręczam ten dyplom, który jest tutaj także stypendium Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego za osiągnięcia w nauce w roku akademickim 2011-2012.
Stypendium premiera jest wyjątkowym stypendium, o którym marzy pewnie każdy student z racji jej niesłychanej rangi, ale także z racji rangi ekonomicznej. To jest ogromne wspomożenie kształcenia najzdolniejszych studentów, ale także tych bardzo aktywnych. I z dumą podkreślamy, że tacy studenci są w Państwowej Szkole Wyższej w Białej Podlaskiej. Dla nas jest to chyba także ważne wydarzenie z tego powodu, że dotyczy to studentów studiujących na kierunku rolnictwo. A rolnictwo to tereny wschodnie Polski, to powiat bialski, a więc to jest perspektywa, jak być w przyszłości znakomitym rolnikiem, bo dzisiaj nasi studenci otrzymują właśnie te znakomite, szczególne stypendia, o czym na Senacie Uczelni będzie pan rektor mógł powiadomić nas.
Maciejuk za osiągnięcia w studiach, za całokształt pracy jest nagroda stypendium ministra. Gratuluję, życzę wszystkiego najlepszego.
Raczej to jest to wyróżnienie za całoroczną pracę naukową w ramach Studenckiego Koła Naukowego działające przy Instytucie Rolnictwa, jak również naszych publikacji, które piszemy na konferencje naukowe, między innymi Studenckich Kół Naukowych.
Co nas wyróżnia? Może wytrwałość, że nie zrezygnowałyśmy w połowie, tylko zaczęłyśmy i kontynuowałyśmy to dalej.
Dyrektor instytutu, wasz profesor, bardzo wysoko was ocenia. Mówi właśnie o zaangażowaniu, o tym, że uczestniczycie w konferencjach. Wiem, że nawet pani, chyba pani też, prace doktorskie czy jakieś już naukowe pisane zostały? Naukowe.
Naukowe to właśnie publikacje naukowe w ramach konferencji. To są prace naukowe wydawane w ramach wydawnictwa pokonferencyjnego, na których występujemy, właśnie publikujemy nasze publikacje.
Dlaczego akurat wybrały pani kierunek rolnictwo?
Rolnictwo, ponieważ jest to według mnie przyszłościowy kierunek, mimo stereotypów panujących w społeczeństwie, naprawdę może dać bardzo satysfakcjonującą pracę w przyszłości.
Instytut Rolnictwa jest instytutem młodziutkim, na dorobku, dlatego że my najstarszych studentów mamy dopiero na roku czwartym. Jeszcze nie mamy własnych dyplomantów, w związku z tym przecieramy ścieżki, natomiast staramy się robić wszystko od podstaw dobrze, tak żeby jakość dydaktyki i poziom badań naukowych był odpowiednio wysoki. Trafiliśmy na dobrą młodzież, to jest naszym szczęściem, może nawet niezasłużonym, która chętnie odbiera to, co robimy, która angażuje się bardzo mocno w działalność uczelni, w działalność instytutu, bardzo nam pomaga w wielu innych sprawach, o których ja tutaj nawet nie powiedziałem i nie powiem, bo czasu zabraknie. Ale ja osobiście się solidaryzuję z decyzją pani minister odnośnie przyznania tych wyróżnień, dlatego że trafiły one do naprawdę zasłużonych osób.